Siemano, z tej strony Mentor. E, witam Was e, w Minecrafcie. E, dzisiaj przedstawię Wam, jak zbudować automatyczną farmę. Do czego tam sobie chcecie. Tutaj jest akurat farma zboża, ale do wszystkiego to może być farma, więc nie ma problemu. E, zaprezentuję Wam, jak dzisiaj, e, jak ją zbudować. O. Działa w ten sposób. Dźwignia wszystko nam zbiera elegancko. Tutaj mogą być jeszcze hopery i na środku skrzynka. No ale jak ktoś sobie chce, to może tak zrobić. Proszę bardzo. Zbiera nam wszystko elegancko i jest gites. No, tak zboże jest. Super, nie? To teraz tak. Mm, może pokażę wam tutaj, jak działa. Nie jest to ciężki mechanizm, jest bardzo łatwy w obsłudze. Dźwignia nam włącza i wyłącza tą wodę, która się leje tutaj. Pistony się odsuwają. No i to jest tyle. E, żadnej... E, no, ciężkie to nie jest. Dobra, teraz wam pokażę, jak to zbudować. E, więc tak, e, zacznijmy... Od czego by tu zacząć? Może tak. E, zacznijmy od tej ścieżki, która była na środku. Ona musi być na osiem. dwa, cztery, sześć, osiem. Ok, teraz tutaj. Oczywiście to fajnie też wygląda w podziemiach, tak jak ja mam na swoim solo. No ale e, tak też jest nieźle. Tutaj musimy postawić cztery pistony. E, ta farma nie może być strasznie długa, ponieważ woda nawadnia tylko cztery pola. Więc tu są pistony tylko na cztery. I tutaj e, musi być wylana woda, żeby wszystko rosło. No i teraz tutaj możemy oczywiście sobie tą wodę czymś zakryć. Tak jest tam zrobione. O, jest coś takiego. Z tej strony musimy zrobić to samo, dokładnie to samo. E, dobra, czyli tutaj woda. I też tutaj zabudujmy. No, wyłaź mi z tej wody. No. Dobra. Teraz tak. E, tutaj w tym kawałku, jak budujemy tak po prostu na powierzchni, musimy sobie troszeczkę podwyższyć, e, ponieważ to będzie nam potrzebne takie podwyższenie. I teraz tak, tutaj musimy postawić jakiś klocek i tutaj.
Tak jest. Dokładnie. Tutaj też. E, dobra, teraz zajmiemy się mechanizmem. Tutaj trzeba wykopać trochę tego dirta. E, spoko. I teraz są tam pistony. Dobra. Teraz wam pokażę pewną mm, rzecz. Jeśli tak, jeśli, zobaczcie, tamten piston się ruszył, bo tu jest klocek. I dlatego są też te klocki. Żeby to wszystko dobrze działało i żeby woda się też nie wylewała. No to jest ważne, żeby też będzie wylana woda i żeby ona nie zalała nam tego mechanizmu. Dobra, tutaj w sumie tyle wystarczy. Tutaj ustawiamy sobie repeatery. Ten mechanizm też może wyglądać inaczej, ale wa-, ja wam pokazuję taki a, najprostszy e, sposób jego zbudowania. O, fuck. Dobra, tutaj po prostu się kopiemy, e, gdzie chcemy mieć po prostu wyłącznik do tego. No, może być nawet i tutaj. E, dobra, tutaj prowadzimy sobie redstone. Tak, tak. Tutaj możemy sobie dać dźwignię. Zobaczcie, działa? Działa. No, dobra. Teraz tak. E, tutaj ten środeczek, em, wypełniamy jakimś klocuszkiem. I tutaj sobie wylewamy wodę. E, tutaj dokładnie tak samo. No i tutaj ja miałem tam akurat zakryte. Tutaj możemy oczywiście zakryć. O, no i git. No i to wygląda coś takiego. Sprawdźmy. O. No i działa, jak widzicie. E, tutaj można dać wtedy hoppery, czy coś tam. Można tę, tą farmę oczywiście powiększyć. E, oczywiście takie stanowiska, fu, no takie te, nie wiem jak to nazwać, paski. Można dorabiać się ile się chce na boku, tylko trzeba pamiętać, żeby miały cztery długości najlepiej. Em, e, no i oczywiście tą farmę można jeszcze robić wzdłuż. Tylko trzeba robić tak, że właśnie tutaj, e, na osiem wody. To tą jedną wodę trzeba przenieść o klocek niżej wtedy. No bo wtedy robimy tak. Mm. Tutaj musimy na ósmym klocku obniżyć farmę. I na tym klocku jedziemy tam kolejne, żeby... No sami zobaczycie, możemy tutaj sadzić kolejne rzeczy, bo ta woda, widzicie, poleje dalej. Więc jeśli chcecie jakieś robić przedłużenie sobie tej farmy, no to, e, tak polecam.
Hmm, dobra, to zróbmy tak, jak było. Dobra. Eee, I teraz tak. E, weźmy sobie pochodnie. Może będzie tak. Teraz tak, jak oświetlacie, pamiętajcie, żeby nie stawiać pochodni na pierwszym, tylko tutaj na drugim, bo jak, no zresztą zobaczcie. Leci woda, tą pierwszą pochodnię zbiła. Tak. Zawsze to oświetlam w ten sposób. O. I jest spoko, wystarczająco. Jeszcze tutaj można dać i jest git majonez. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku.